Ciao a tutti, witajcie Mangiare Ewki. Jesteście na kanale Kuchni Włoskiej, jesteś na kanale Kuchni Włoskiej Mangiare Ewki. Przychodzę do Ciebie z życzeniami wielkanocnymi i przychodzę do Ciebie z takimi oto ciastkami. Te ciastka to są Cuddura cull'Ova, tradycyjne ciastka sycylijskie. Tradycja sięga bardzo dawno i to jest tradycja ortodossa, czyli prawosławna. I na Sycylii, i w innych częściach Włoch, na południu, nawet w Salentino, właśnie do tej pory takie oto ciasteczka kruche robią w różnych formach. W formie serduszka, w formie gołąbka, w formie dzwona. I te serduszka robią z jajkiem, bo jajko symbolizuje nowe życie. I na przykład taki dzwon oznacza dzwonienie dzwonów na zmartwychwstanie Chrystusa. Kolomba, czyli gołąb oznacza pokój, pace. A serduszka, właśnie serduszka na życzeni fidanzati dawali sobie w prezencie w Wielkanoc, w Paskwę, razem z tym jajkiem. Ja oczywiście dałam tylko dwa jajka, bo mamy tu dużo jajek, więc już nie chciałam do tych ciastek wkładać. I oznaczało to, że chłopiec kocha dziewczynę. Dla dzieci się robiło formę jakiejś bamboli, czyli lalki, czy jakiegoś dla chłopca jakiegoś kogutka. A ja z Wami przychodzę z tymi serduszkami. Życzę Wam zdrowych i wesołych świąt. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteście na moim kanale. To jest moja oznaka miłości w stosunku do Was. Teraz jest taki ciężki okres dla nas, bo nie możemy się spotykać z rodzinami i nie możemy ich przytulić, złożyć życzenia osobiście. Wszyscy zostajemy w domu. Panuje właśnie ten wirus COVID-19. My też z mężem jesteśmy razem w domu, ale jesteśmy z Wami i wirtualnie przesyłamy Wam życzenia, przesyłamy Wam te wspaniałe Cuddura cull'Ova, czyli serduszka miłości i jeszcze raz bądźmy w domu i jeszcze raz wesołych świąt. Auguri, buona Pasqua!
Auguri buona Pasqua a tutti, Wesołych Świąt!